Możesz Myśleć Inaczej to podcast dla tych, którzy chcą poszerzyć swoje perspektywy myślenia, zmienić obrazy, które tworzą w swoich głowach, ponieważ to, w jaki sposób myślimy, wpływa na nasze emocje, ciało i zachowanie. Ja nazywam się Monika Gawrysiak, z wykształcenia i pasji jestem psychologiem i pedagogiem. Pracuję w nurcie poznawczo-behawioralnym. Pracuję m.in. z pacjentami rehabilitacji kardiologicznej, czyli głównie po zawałach serca. Uczę relaksacji i uważności. Prowadzę także warsztaty dla seniorów, gdzie z pasją opowiadam o psychologii. W tym podcaście zapraszam Cię w niezwykłą podróż do krainy naszych myśli, emocji, sygnałów płynących z ciała i zachowań. Z uważnością przyjrzymy się zdrowym nawykom, sposobom na radzenie sobie ze stresem, trudnościami, chorobami i kryzysami. O wszystkim, co Cię w życiu spotyka, można myśleć inaczej. Wybierz te sposoby, które będą dla Ciebie dobre. Tego podcastu można słuchać za darmo we wszystkich dobrych aplikacjach podcastowych, a także na mojej stronie internetowej www.monikagawrysiak.pl. Znajdziesz tam również wiele ciekawych i inspirujących artykułów. Zapraszam do subskrypcji, aby nie przegapić kolejnego odcinka. I oczywiście do słuchania. Najważniejszym doświadczeniem człowieka jest poznanie granic własnej wytrzymałości. Tylko w ten sposób jesteśmy w stanie czegoś się nauczyć, ale to wymaga pewnej odwagi. Napisał Paulo Coelho. Tym cytatem chciałabym rozpocząć zagadnienia związane z dbaniem o własne granice i o swój własny komfort. Myślę, że bez umiejętności stawiania granic ciężko jest realizować własne cele, dążyć do sukcesu i do samorealizacji oraz do szczęśliwego, spełnionego życia. Potrzebujemy umiejętności stawiania granic po to, żeby też dobrze wyrazić siebie. I o tym właśnie będzie w dzisiejszym odcinku. Warto przypomnieć sobie, że każdy z nas ma pewne prawa, między innymi prawo do bycia sobą, do tego, żeby umieć wyrażać siebie, dysponować swoim czasem, energią, swoimi zasobami, dobrami. Mamy też prawo wyrażać swoje uczucia, opinie, postawy i potrzeby, o ile nie naruszają one praw i potrzeb innych osób. Warto na to zwrócić uwagę i co jakiś czas przypominać sobie o tym, co wydawałoby się jest oczywiste, ponieważ mam wrażenie, że na co dzień wiele osób o tym zapomina. O tym, że mamy prawo dbać o siebie i mamy prawo być sobą.
Osiągniemy to wtedy, kiedy będziemy dbać o własne granice i o własne terytorium psychologiczne. Czyli to wszystko, co zależy ode mnie i co należy do mnie. I nie chodzi mi wcale o dobra osobiste, ale o własne myśli, własne czyny, własne postawy, własne tajemnice, sposób dysponowania rzeczami, które posiadamy też, które są naszą własnością. Mamy prawo o to dbać, a tak często o tym zapominamy i albo stajemy się zbyt ulegli i zgadzamy się na zbyt dużo, albo też stajemy się zbyt okrutni w stosunku do siebie, do innych i stosujemy zachowania zbyt agresywne, by o to wszystko walczyć i dbać. A chodzi przecież o to, żeby osiągnąć równowagę, bo tylko to daje nam poczucie szczęścia. Tego stawiania granic i uczenia się dbania o własne terytorium psychologiczne uczymy się już od naszych najmłodszych lat. Po pierwsze wtedy, kiedy przechodzimy tak zwany bunt dwulatka, czyli wtedy, kiedy uczymy się mówić nie, wyrażać swoje własne zdanie i nieco oddzielać się od tych naszych pierwszych, najważniejszych opiekunów. Oczywiście uczymy się też tego stawiania granic, obserwując te najważniejsze osoby w naszym otoczeniu, czyli właśnie pierwszych opiekunów, często rodziców, ale też inne ważne osoby, które spotykamy na swojej drodze. Aż wreszcie nadchodzi kolejny bunt, taki bardzo charakterystyczny dla wieku nastoletniego, wtedy kiedy zaczynamy sprawdzać, testować i kształtować naszą własną osobowość, nasze własne postawy, ustanawiać sobie cele, wartości i tak dalej. Często robimy to zresztą przez całe życie, ale te dwa okresy buntu chyba są takie najbardziej charakterystyczne i najbardziej znane. No właśnie, a co się dzieje albo co się stanie, kiedy nie nauczymy się dbać o to nasze własne terytorium psychologiczne, o nasze własne granice? Po pierwsze, otoczenie nie będzie wiedziało, czego chcemy, jak chcemy być traktowani, co lubimy, co jest dla nas ważne, jakie są nasze potrzeby, warunki. I przez to my sami będziemy czuć się na przykład pokrzywdzeni, odrzuceni, niezrozumiani. Czyli jeśli my sami nie nauczymy się dbać o własne granice, o to, co jest ważne dla nas, a pierwszym krokiem jest przecież rozpoznanie ich, to otoczenie też nie będzie wiedziało. Z kolei właśnie jeśli zgadzamy się robić coś, na co wcale nie mamy ochoty i nie mówimy o tym nikomu, no to przecież otoczenie nie spodziewa się tego, nie czyta w naszych myślach, warto o tym pamiętać.
I w związku z tym można też powiedzieć, że w ten sam sposób wprowadzamy ludzi w błąd. Dlatego tak ważne jest, by dbać o własne granice. Żeby to zrobić, trzeba je najpierw poznać. I tu odsyłam do odcinków podcastów, w których mówiłam o tym, jak poznać siebie, jak kierować się w życiu wartościami. Także zapraszam do odsłuchania. Może być to pierwszy krok do zmiany i też do uświadomienia sobie tego, co jest dla nas w życiu ważne. Nie dla innych ludzi, nie dla naszych bliskich, ale dla nas. Natomiast wtedy, gdy dbamy o własne terytorium psychologiczne, to można powiedzieć, że ponosimy też tego konsekwencje. I nie zawsze muszą być one pozytywne. Warto o tym pamiętać, bo też często o tym zapominamy. Wyobraźmy sobie, że przez całe życie właśnie nie dbamy o swoje granice, nie stawiamy ich i nagle postanawiamy to zmienić. My wykonujemy tą pracę, zaczynamy te granice stawiać, ale budzi to ogromny opór i często sprzeciw w otoczeniu. Oczywiście znajdą się osoby, które to docenią, ale jeśli będzie to szokiem dla innych, jeśli ta zmiana będzie duża i widoczna, to możemy spodziewać się negatywnych reakcji w naszym otoczeniu. No i właśnie, poprzez to, że na przykład nauczymy się wyrażać nasze uczucia, a nie chować je do środka, część osób może się na nas obrazić, zacząć traktować nas wrogo, nie rozumieć zmiany, która się pojawiła. Możemy też otrzymać taką etykietkę, że idziemy przez życie przebojem, że teraz to my zaczynamy się liczyć, a inni wcale nie. Ale w stawianiu granic nie chodzi o to, żeby ranić drugą osobę. No i właśnie, możemy poprzez to, że będziemy stawiać te granice i nastąpi ta zmiana, która będzie widoczna, możemy narazić się na krytykę ze strony innych, ale też na zmianę naszych stosunków i relacji z innymi osobami. I ta zmiana może wiązać się z odrzuceniem, niechęcią, zakończeniem pewnych kontaktów. Ale warto pamiętać, że są też plusy, bo ta zmiana i umiejętność budowania własnych granic i wytyczania ich, mówienia o nich z pełnym szacunkiem dla drugiej osoby, jednocześnie sprawia, że możemy lepiej poznać siebie i innych ludzi. Bo poprzez to, że będziemy wyrażać siebie, swoje potrzeby, to kim jesteśmy, na czym nam zależy, właśnie też inne osoby będziemy zachęcać do podobnych zachowań. Dzięki temu też możemy tak prawdziwie zbliżyć się do ludzi, nawiązać przyjaźnie, nawiązać relacje, które będą prawdziwie bliskie, a nie tylko pozorne.
Dzięki temu też możemy zrozumieć zachowania innych ludzi i zobaczyć, jak nie jest to proste, by stawiać granice i wyrażać siebie wprost, nie raniąc drugiego człowieka. Ale dzięki temu, że się tego nauczymy, że będziemy tak postępować, będziemy mieć też mniej stresów i frustracji, bo otoczenie, inni ludzie, ale też my sami będziemy wiedzieć, o co nam chodzi. To po prostu stanie się jasne i oczywiste, bo będziemy potrafili to wyrazić. I w związku z tym też otoczenie może być zadziwione, ale tak pozytywnie. Możemy spodziewać się też pochwał i wyrazów podziwu. Dzięki temu, wcale nie dzięki tym pochwałom, ale dzięki temu, że zaczniemy wyrażać siebie, możemy też w końcu zacząć realizować siebie, no bo będziemy wiedzieli, o co nam chodzi. Możemy dbać o swoje własne zadowolenie i radość z życia. Uzyskiwać też to, co chcemy, bo będziemy to jasno komunikować. Dzięki temu będziemy częściej doznawać wyrazów sympatii i prawdziwej przyjaźni, nie tej pozornej. No i konsekwencją jest też zdecydowane wzmocnienie szacunku zarówno dla innych ludzi, jak i dla samych siebie. Porównując te plusy i minusy, myślę, że zdecydowanie szala przechyla się na korzyść tych plusów wynikających z tego, że nauczymy się dbać o swoje terytorium psychologiczne i o swoje granice. No i tu właśnie warto wspomnieć o zachowaniach asertywnych, bo asertywność jest właśnie tą umiejętnością dbania o siebie i o swoje granice. Zgodnie z tym, co piszą o asertywności w swojej książce Robert Alberti i Michael Emmons, Asertywność, sięgaj po to, czego chcesz, nie raniąc innych. Asertywna autoekspresja to bezpośrednie, zdecydowane, pozytywne, a kiedy to konieczne, wytrwałe działanie sprzyjające równości w relacjach międzyludzkich. Asertywność umożliwia nam działanie w naszym najlepszym interesie, stawanie we własnej obronie bez nadmiernego lęku, korzystanie z własnych praw bez naruszania praw innych ludzi oraz swobodne i szczere wyrażanie naszych potrzeb i uczuć, czyli przywiązania, miłości, przyjaźni, niezadowolenia, ale też irytacji, złości, żalu czy smutku.
Asertywność zatem jest umiejętnością wyrażania siebie z pełnym szacunkiem dla siebie i dla innych, tak aby tych innych nie zranić. I pamiętajmy o tym, że asertywność jest umiejętnością, to znaczy, że można się jej nauczyć. Wynika ona z pewnych praw. Często w przypadku asertywności mówi się o tak zwanych prawach Herberta Fensterheima. Wymienił on 5 takich praw. Pierwsze, masz prawo do robienia tego, czego chcesz, dopóki twoja działalność nie rani kogoś innego. Drugie, masz prawo do zachowania swojej godności poprzez asertywne zachowanie. I nawet jeśli rani to kogoś innego, dopóki twoje intencje nie są agresywne, lecz asertywne. Trzecie, masz prawo do przedstawiania innym swoich próśb, dopóki uznajesz, że druga osoba ma prawo odmówić. Czwarte, istnieją takie sytuacje między ludźmi, w których prawa nie są oczywiste. Zawsze jednak masz prawo do przedyskutowania i wyjaśnienia problemu z drugą osobą. I piąte, masz prawo do korzystania ze swoich praw. Jeśli z nich nie korzystasz, to godzisz się na odebranie ich sobie. Pamiętajmy właśnie o tym, że my mamy wybór. Nie musimy wcale zachować się asertywnie. W każdej sytuacji chodzi o to, żeby dostrzegać te różne wybory, możliwości zachowania i samodzielnie wybierać, co w danej sytuacji jest dla nas dobre. Czasem zachowanie uległe może być dla nas korzystne. Ważne, żeby nie było ono pewnym schematem postępowania, sposobem, w który reagujemy zawsze. Ważne, żebyśmy mieli wybór. I w tym miejscu warto też odróżnić zachowania asertywne od uległych i agresywnych. Asertywność można byłoby powiedzieć, że jest gdzieś po środku, między uległością a agresją. Zachowania agresywne to takie, w których nie przestrzegamy praw innych osób, kiedy nie dajemy im prawa do odmowy, kiedy naruszamy ich własne granice, kiedy przekraczamy ich prawa. Natomiast zachowania uległe są wtedy, kiedy nie liczymy się sami z sobą. Chcielibyśmy zrobić lub postąpić inaczej, a jednak tego nie robimy. No i dlaczego właśnie ta uległość się w nas pojawia tak często?
Po pierwsze, bo boimy się utraty aprobaty ze strony otoczenia, boimy się, że inni nas odrzucą. I to jest też nasza taka właściwość wynikająca z ewolucji. Inni ludzie są nam potrzebni i zawsze byli nam potrzebni do tego, żeby przetrwać. Boimy się też często odrzucenia i przez to nie chcemy wchodzić w konflikty z innymi ludźmi. Lub też ta uległość może wynikać z pewnego schematu, z takich naszych zakorzenionych przekonań na temat tego, że trzeba być grzecznym, że trzeba dopasowywać się do innych, że to inni są ważniejsi niż my sami. Jest mnóstwo osób, które nie potrafią postąpić inaczej niż ulegle. Jest też całkiem spora grupa osób, które nie potrafią postąpić inaczej niż agresywnie. A asertywność jest takim złotym środkiem, czyli właśnie dbaniem o własne granice, ale z poszanowaniem granic i praw drugiej osoby. I ta asertywność może wyrażać się też w różnych naszych obszarach. To nie jest tak, że jesteśmy asertywni zawsze i wszędzie. W jednych okolicznościach jest nam łatwiej postępować asertywnie, dbać o swoje granice. W innych okolicznościach i w innych sytuacjach jest zupełnie na odwrót. No i może być tak, że na przykład jesteśmy asertywni w sytuacjach społecznych. Czyli na przykład, jeśli ktoś nam przeszkadza, to potrafimy zwrócić mu w grzeczny sposób uwagę i poprosić, aby tego nie robił. Potrafimy upomnieć się o to, co nam się należy. Potrafimy zwrócić uwagę, że ktoś traktuje nas niesprawiedliwie i potrafimy też odmówić, jeśli ktoś namawia nas na coś, na co nie mamy ochotę. Czasem jest to łatwiejsze, gdy ta osoba jest nam bliska i znana, jest członkiem naszej rodziny, a czasem jest to wręcz odwrotnie, trudniejsze. Łatwiej jest nam być asertywnym i stawiać granice wobec osób, które znamy słabiej albo nie znamy wcale, a wobec bliskich jesteśmy ulegli. Warto to sobie posprawdzać, poobserwować, jak to jest w naszym życiu. Asertywność jednak często mylona jest tylko i wyłącznie z odmawianiem, z umiejętnością wyrażenia nie. Jest to rzeczywiście bardzo ważny składnik dbania o swoje granice, ale dbanie o granice ma również ten taki pozytywny wydźwięk. To jest również umiejętność wyrażania i przyjmowania krytyki, ale i pochwał.
To jest też umiejętność wyrażania próśb i swoich potrzeb, wyrażania uczuć, zarówno tych trudnych, jak i tych miłych. Nie zapominajmy o tym, że osoba asertywna stara się pozytywnie patrzeć na wiele aspektów i wyrażać też pozytywne emocje. Ten dzisiejszy odcinek podcastu zakończę takim zestawieniem kluczowych 11 cech zachowania asertywnego, czyli takiego, w których dbamy o własne granice, szanując jednocześnie granice innych ludzi. Te 11 cech jest wymienionych w książce o asertywności, o której wspomniałam. Po pierwsze, zachowanie asertywne umożliwia autoekspresję, czyli wyrażanie swoich potrzeb, uczuć, myśli itd. Po drugie, szanuje prawa innych osób, czyli jeśli ja uznaję, że mam jakieś prawo, to daję je też drugiej osobie i szanuję wybór tej osoby. Po trzecie, zachowanie asertywne jest uczciwe. Po czwarte, jest bezpośrednie i stanowcze, jednak nieagresywne. Po piąte, zachowanie asertywne zrównuje obie strony relacji, bo dla obu jest korzystne. Jest zarówno werbalne, czyli wyrażane w postaci słów, jak i niewerbalne, czyli ważny jest też sam sposób przekazywania informacji. Czasem jest pozytywne, wtedy gdy wyrażamy uczucia, chwalimy, doceniamy, a czasem może być negatywne, wtedy kiedy właśnie stawiamy granice, wyrażamy złość, krytykujemy. Zachowanie asertywne jest też specyficzne dla danej osoby i sytuacji, nie jest uniwersalne, zależy od okoliczności i kultury, w której żyjemy. Zachowanie asertywne jest społecznie odpowiedzialne. Jest zarówno wrodzone, dlatego też niektórym ludziom łatwiej jest zachowywać się w asertywny sposób, ale jest też wyuczone. A więc oznacza to, że możemy ćwiczyć umiejętność stawiania granic i asertywności. I po 11, zachowanie asertywne jest tak wytrwałe, jak to konieczne, aby osiągnąć cel bez łamania żadnej z tych 10 wyżej wymienionych zasad. Tak o asertywności piszą w swojej książce Robert Alberti i Michael Emmons, do której Cię odsyłam, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej. Natomiast w kolejnym odcinku podcastu opowiem o tym, jak ćwiczyć zachowania asertywne, bo nie wystarczy tylko wiedzieć, że stawianie granic jest ważne. Warto zacząć to praktykować. A nawet jeśli wiesz, jak to robić, to warto sobie to przypomnieć od czasu do czasu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.